Dobra, następny dzień. Godzina e, siódma trzydzieści. Tak wcześnie się zbieramy przed tutaj lobby, bo wybieramy się na wycieczkę fakultatywną. Nawet nie wiem gdzie. Magda coś tam wybrała na spotkaniu z rezydentką, kiedy mnie akurat bolała głowa i spałem jak zabity w pokoju. Jest to ponoć jakaś wycieczka objazdowa po Korfu e, z przewodnikiem. No i zobaczymy, co to będzie. Także czekamy na autobus i zaraz ruszamy w trasę. O jest, słuchajcie, po godzinnej udręce znajdujemy się, dojechaliśmy w końcu do Korfu i jesteśmy na pierwszej atrakcji naszego dnia, czyli na półwyspie Kanoni. Na tym półwyspie, gdzie e, no tak w spektakularny sposób lądują samoloty. Idziemy na punkt widokowy i spróbujemy nagrać jakiś, ponoć za siedem minut będzie lądował. Kamilowi się architektura nie podoba. Mówi, że nigdy bym tu nie zamieszkał.
To nie jest architektura.
Dobra, i tyle spuszczania drona. Rozłożyłem go, dziesięć minut mi to zajęło.
No, puściliśmy tylko bąka.
No, kurde, włączyłem go, okazało się, że jest tu strefa zakazu lotów i oprogramowanie nie pozwala mi wystartować. Trudno, musimy się zadowolić e, ujęciami z ręki. Czekamy na jakiegoś samolota. Idziemy na ten cypel, staniemy sobie na środku. Będziemy czekać, dopóki nie przy, nic nie przeleci. Choćbyśmy mieli zdechnąć na tym słońcu, będziemy czekać. Tato, chodź, dołącz. Jesteśmy tuż, dosłownie na środku cypla, wzdłuż transponderów naprowadzających i czekamy na jakiś samolocik. Ma ponoć zaraz przylecieć. Mam nadzieję, że będzie to nie tylko jeden samolot, będziemy tu jeszcze jakieś czterdzieści pięć minut, więc myślę, że przynajmniej dwa jeszcze sfilmujemy. Pogoda jest idealna, słuchajcie, nie ma słońca, wieje fajny, taki orzeźwiający wiaterek. Jakby było inaczej, to po prostu byśmy się tu spalili, czekając na ten samolot, a tak siedzi się naprawdę całkiem przyjemnie. No jesteśmy z powrotem na górze. Powiem wam, że wdrapać się tutaj to nie jest taka prosta sprawa. Ja dostałem zadyszki, Kamil nie. No, o to mi chodziło. Tak jest, chodź, nagramy tylko tam z góry. Leci kolejny, trzeci. No jesteśmy w centrum Korfu. Mamy dwie godzinki dla siebie. Możemy pochodzić w bliżej nieokreślonym kierunku, byle razem.
No tato, dotknij sobie, dotknij tam, tato.
Idziemy, idziemy, tak jest.
Tato, żeby to, żeby to P S A wyszło niskie.
Z tamtej strony babcia stań.
<laughs> No, dawaj, dawaj tam.
Spróbuję.
<laughs> To, kolejny z braci, tak?
Drugie szczęście.
Geralt Durel.
Ej, on wygląda... Mama, on wygląda jak ten, ten, z wampirów.
No. Tak, dokładnie. Ej, te, też miałem takie skojarzenie.
No, jak on się nazywał? Ten z wampirów.
Eee...
L... Laz, Lazlo.
Laszlo, no.
Lazlo, no.
Pani przewodniczka powiedziała, że ta specyficzna architektura wyspy jest dziełem Wenecjan, którzy przez czterysta lat okupowali tą wyspę i po prostu ją ukształtowali w formie, w jakiej jest do dzisiaj. Poza tym mamy niewielkie akcenty brytyjskie, francuskie i włoskie. A propos wpływu różnych mocarstw, znajdujemy się na ulicy Liston, która jest ponoć wizytówką miasta i została podarowana przez Napoleona Bonaparte e, miejscowym ludziom. Jest ona ponoć żywcem e, przeniesiona e, z Paryża. Faktycznie ma bardzo charakterystyczny kształt e, i w przeszłości była to ulica, z tego co powiedziała pani przewodniczka, dostępna tylko i wyłącznie dla francuskojęzycznej części społeczeństwa Korfu i to tej najbogatszej. Naprawdę prezentuje się nawet dzisiaj niesamowicie okazale.
Słuchajcie, ostatni punkt naszej wycieczki z przewodniczką. E, tutaj po mieście znajdujemy się przed świątynią świętego Spirydona, patrona Korfu. E, paradoksalnie facet nigdy nie mieszkał na Korfu, pochodził, e, pochodził i e, z Cypru, tam miał żonę.
Wtedy trzeba gościowi stopy lizać.
No e, tak, i najfajniejsze jest to, że e, gość został patronem wyspy, nie mieszkając nawet na niej. Ma swoje święto w sierpniu, e, kiedy to mm, zostają wystawione na e, pokaz e, dla turystów i dla wiernych jego szczątki, jego relikwie, które wciąż się znajdują w tym kościele. No i legenda głosi, że e, kiedy pocałuje się te stopy, nawet sobie nie wyobrażam, jak te stopy muszą wyglądać, no to człowiek ma szczęście na cały kolejny rok. Legenda głosi też, że Spirydon Święty wciąż chodzi po uliczkach Korfu, dlatego kiedy właśnie jego święto jest, władze lokalne zmieniają mu buty. Chodzi, chodzi po e, uliczkach, więc te buty mu się zużywają i stąd co roku ma je wymieniane. Tyle. Nie wiem, czy będziemy wchodzić do kościoła, może tak, może nie. Zaraz zobaczymy. Natomiast z zewnątrz kościół wygląda tak. Słuchajcie, troszkę się wtapia. Faktycznie nie jest jakiś widoczny elegancko z dystansu. Znajduje się między po prostu budynkami, między tymi wąskimi uliczkami. To jest ten Führer wycieczkowy. Mein Führer! Cię karmię pianką. To jest takie za dekor, nie? Ej, uwielbiam rzeczy z drewna. Patrz, jakie, kor jakie korki, kurde, do tego, do butelek.
No, fajne to, nie? Użyteczne, ale fajne.
Zobacz.
No.
Takie, takie standardowe, kurde, koreczki do butelek, nie?
No. Łyżka.
Ej, ta koca jest fajna, powiedz, powiedz, że nie. Ej, patrz na to, ej.
Ej, patrz, patrz to. Ej, Paweł, zobacz, na wiadomo jaka hopa.
Ej, kurwa, no. Ile taka kocha?
Bierzemy? dwadzieścia euro.
O kurwa, i to nie.
Stary, nie stać. Super, a nas nie stać, proszę panią.
My jesteśmy z Polski.
Nie jest polski bieda, bieda, nie?
Idziemy tam, ej, idziemy, chodźcie.
Słuchajcie, trafiliśmy, trafiliśmy do Kamilowego raju.
To się okaże zaraz.
O, ale kurde, to jest stary.
Ej, tutaj od razu faję trzeba kupić, nie? Ej, jakąś zupę do jarania. My palimy, powiedz, powiedz pani, że my palimy dużo, powiedz pani, że my dużo palimy, bo pani mi to...
We, we smoke a lot, uh, really, we smoke a lot.
It doesn't matter.
Okay?
I'm not saying you're not experienced. I'm just explaining how this works.
Mhm. But, okay. Mhm.
This is pure inside. It has no tobacco and it's strong.
Mhm. Okay, I understand.
If you make three, four puffs,
Trzy machy, no.
Really? That's enough?
No tak zawsze jest, nie?
give it ten minutes and you see how it's gonna crash on your head.
ten minutes, okay. Mhm.
If you feel like you need more, then you add more. My, my opinion.
No.
I understand. Now I understand everything.
Okay?
Okay, fine.
Because you haven't tried before.
Okay.
Done.
Super, tak.
Nice.
Να καλά.
<laughs> Thank you, thank you for your service.
Very good. Thank you.
Bye bye.
Thank you, bye bye.
Enjoy your day. Bye bye.
Bye bye, thank you.
Bye bye. See you. Ej, słuchajcie, ale to ma, ale jest piękny sklep, słuchajcie, no fantastyczny. Ale co?
Nie dziękujcie, nie dziękujcie, że wam znalazłam.
Ej, ale kurde, jestem w, jestem w szoku.
Nie.
Jestem w szoku.
Nie mogę ci pokazać.
Mają kurde absolutnie wszystko.
Mama ci nie na to patrzeć.
Przychodzisz sobie skręcony yy, luzem, wszystkie różnego rodzaju fajeczki do tego, e, ekskluzywne cygara, bo nie tylko marihuanę sprzedają, e, plus akcesoria do cygar, no po prostu sklep marzenie, nie?
Mogę mi pokazać?
A jaki zapach jest, a jaki jest zapach w środku? Fantastyczny, drewno i plus cygara, plus ten tytoń, nie?
Tytoń taki, nie?
No.
Ja myślałem, że to wiesz, kadzidełka mają.
Nie, gdzie kadzidełka, tato, kadzidełka, co ty tam? No. Ej, słuchajcie, kupiliśmy takiego mózgojeba, że pan powiedział, że po dwóch machach musimy zrobić sobie dziesięć minut przerwy, bo padniemy.
Ale to normalne, to na szczuwach tak samo klepie, nie?
Co?
Na szczuwach to samo, trzyma.
No, bo, się, bo, bo chcę to sprawdzić, bo się okaże zaraz, że wiesz.
Normalni, nienormalni to chyba wy jesteście. Nie potrzeba wam y, tego, tego.
Nie, nie. Nie, zaraz się, zaraz się okaże, że pani nas ostrzegała, a my, a my to sobie weźmiemy dwa machy i nic nie poczujemy, nie?
Tylko wariaci są coś warci. No. Taki towar jak ja hodowałem, to lepszego nie wziąłem.
Ej, słuchajcie, byłem już na Korfu dwa razy, nigdy, nigdy na ten sklep nie trafiłem. Gdzie teraz idziemy? Słuchajcie, gdzie?
Czekamy na Magdę.
Aha, a Madzia, Madzia poszła?
Gdzieś w którąś z uliczek, bo chciała kupić coś tam.
Ej, tu też jest, patrz.
Patrz, patrz, patrz na to, Kamil, patrz.
Ej, patrz na to, tu też są.
No wiem, wiem, to widziałem wcześniej, zobacz na to, ej.
O!
Kamil, zrób zdjęcie, kurde, ej. Powiedz mi, kurczę, ej, dobra.
Jebany.
Słuchajcie, tak a propos tego, co widzimy za moimi plecami, jest to Pałac Świętego Michała. E, jedyna na Korfu, w stolicy Korfu i chyba na wyspie też, pozostałość po ingerencji brytyjskiej. E, wybudowali to Brytyjczycy za ich krótkiego, za ich, za ich krótkiej okupacji. E, z tego, co pani przewodnik powiedziała, odbywa się tam w tym momencie wystawa azjatycka, więc mamy kolejną em, jakby kulturę em, dołożoną do e, tej multikulturowości wyspy Korfu. E, a te kolumny, które tam widać, to jest taki aspekt francuski. Także poza tą ulicą, e, której no, byliśmy tam jakieś godzinkę temu, mm, widać, że ta multikulturowość wyspy jest naprawdę mocno zarysowana. Wracamy teraz już praktycznie do autobusu. Nie wiem, gdzie idziemy dalej. E, mamy do odjazdu jakieś piętnaście minut. Słuchajcie, wypadałoby powiedzieć te dwa słowa na temat tego fortu, który jest za moimi plecami i który nagrywałem em, dronem. No więc zanim powstał tu fort, było tutaj stare miasto For-, e, Korfu. Zalążek tego miasta, po którym oczywiście przed chwilą e, was oprowadzałem. Sam fort powstał w piętnastym wieku, oczywiście wybudowany przez e, e, Wenecjan, którzy okupowali tę ziemię przez e, e, no, blisko czterysta lat. Był wielokrotnie przebudowywany, e, wielokrotnie o, e, oblegany przez państwo osmańskie. Mm, obecnie e, znajduje się tu oczywiście muzeum e, i oczywiście sam fort jest e, udostępniony e, e, no, dla zwiedzających. Robi niesamowite wrażenie, jest ogromny. Mm, I co? Koniecznie trzeba go zwiedzić. Jeżeli będziecie w Korfu, jest to jeden z głównych punktów waszej wycieczki. Udajemy się do autobusu i jedziemy dalej zwiedzać. Powiem wam szczerze, że nie wiem, gdzie jedziemy. Nieważne, gdzie nas zawiozą, tam wam pokażę e, moim zdaniem najciekawsze jakieś rzeczy. Tyle.
Dla Serbian, bo tutaj podczas pierwszej wojny uciekli na Korfu, szukając schronienia.
Kamil, opakowanie zostaw na pamiątkę, nie? Ej, zrób zdjęcie u Andrzejewskiemu.
Niestety większość z nich zmarła z powodu głodu i epidemii, natomiast ta wysepka Widok została właśnie im poświęcona.
Poczekaj, razem sobie zrobimy. Położymy sobie na tym, wyślemy zdjęcie i tego, okej?
Tam jest